Witaj, panie. W naszym kebabie. To ty...
<laughs>
<laughs> Tak będziemy reprezentować naszego kebaba. Pa żabie.
No. <laughs> To, to, to moje emotki są lepsze.
Ale z ciebie bambik.
<laughs>
<laughs> Beka, beka.
Chyba się zwalniam. Halo?
O, szczup to pieprzu. <laughs> Ja pierdzielę. Ej, nie mogę przestać! Nie mogę przestać. Wypuśćcie mnie stąd. Okej, ty, co tu się robi? Nie wiemy nic o tej grze.
<gasps> Pepuk!
Jest radyjko, jest open close, jest to. To jest jak KEBAB szef był.
Ej, chodź tu na chwilę.
Kurde, jakie te, co?
Lakieruj sobie na majonez.
Kot za tobą! No kota nie widzisz.
Kot! O nie, to jest jeszcze ten memowy.
Miaustra! U I A I U I A A.
We, skie, po,
My tu gdzieś mamy iść po coś.
to, no na majonez!
O, na chuj mi majonez.
No, nakieruj sobie na majonez i masz wejść w lewym górnym, w lewym dolnym.
No i co?
I nakieruj sobie teraz na ketchup.
Weź i take.
No,
Łopata? <laughs> To jest łopata.
Mordo, bo my mamy te, e, tego.
Czemu grzebiesz w moim komputerze? No won!
Twój?
To ja nagrywam. Odejdź!
O Boże, bo się zazdi.
I dlaczego tam jest fotel, a, a to jest ustawione w tę stronę? Coś jest nie tak.
A nie podchodzić przez komputer?
Tak, co ja mam tu kliknąć? Samouczek.
Chyba.
Blackjack. No, potrzebujemy to, to, to. Zamówiłem. O, jest tu, jest tu. Opakowanie lasz.
Otworzyłem, keba otworzyłem nam kebaba już.
Czemu otworzyłeś deklu, jak my jeszcze nic nie umiemy robić?
Mm, no właśnie, dlatego się nauczymy.
No, <laughs> to chyba powinniśmy przygotować jedzenie.
No dobrze, mamy jednego klienta i zamknąłem, bo przecież...
No bo, no bo nie umiemy jeszcze.
Bo wcale, ta, bo, bo wcale tak nie było w, w, w Sigma Foodzie. Trochę tak.
Ale, ale to tam chociaż rozumieliśmy cokolwiek. Weź to kebaba tam ogarnij, co właśnie robisz go. No co, <laughs> co ty z nim robisz? A tu jest chyba zamu...
Dobrze, to sam sobie go postaw na tego.
Nie, ale...
Jak tylko dasz.
No bo to trzeba pomyśleć, jak to <laughs> trzeba zrobić. Tu go nie można dać.
Bo go trzeba najpierw... Tego.
Odfoliować.
No.
Ale on jest zamrożony, mi się wydaje, a nie foliowany. O, to jak ktoś to zrobił? To jest w ogóle włączona ta stacja? Podajemy na zimno. E, gotuj. Gotuje się. Dobra, robi to się. Dobra, e, czy ja mam dać? Na który ty dałeś?
Albo szóst... E, jeden do czwórki. No bo potrzebujemy jeszcze jednego.
Masz ryj, smakuje jej. Dobra widzowie, ogarnęliśmy trochę, jak to się robi.
No, jakoś się udało. Ale ciacho.
Ta. Jakie ciacho.
<laughs>
<laughs> To ja. <laughs> O mnie mowa!
No oczywiście.
Ta gra jest zrobiona do ósmego levela. Ale mamy kebaby. No, a co tu? Mam usiąść na fotel. Aha, zakończyłem <laughs> dzień. What the fuck? Okej.
Chyba trochę zepsułeś, bo o! No trochę skopałeś.
No nie wiedziałem, no gra mi kazała.
Chociaż nie, bo oni, oni nam zostawiają cały czas napiwki, ale easy.
Sigma. Nie wiedziałem, że usiądę na fotel, to się dzień kończy.
Było się dowiedzieć. Chyba oczywiste to jest. No otwieraj.
A, bo jest zamknięte.
No.
Czekaj, bo klaszczy.
Ale wytyfy, jak ona była spierdolona.
Jezu Chryste, co to? Rób pan kebaba.
Już się robi.
Cringe kebaba.
Mięsa nie ma. O nie, bo to my musimy zamówić. Dobra.
Niczego nie ma?
Mięso do kepsa.
No przecież jest w zamrażarce, debilu, dwa opakowania.
A, a dobra, to już to zamówiłem.
No. <laughs> Jezu Chryste. No, suń tę dupę, bo nie mogę do klienta iść. Tak, tak się robi, się robi. Spoko gra, ale widać, że bardzo wczesny dostęp.
E, rozłóż dwa ciasta i daj sałatę.
Rosji.
Ale wiesz co, na logikę będzie można jeszcze jedno to dawać.
Mhm. Kebaby gotowe. Podawaj.
E, dobra, e, dobra, ten jest z tym. E, ja czwórka to.
Ja siódema.
Yes!
Siemano.
Ja, bo chcę sobie... Chyba, że to się będzie automatycznie wyłączać. Tak, to się automatycznie wyłącza.
Fajna gra, ale potrzebuję update'ów.
Potrzebuję na pewno bot.
Czego?
Botów.
Mm. Ja mięso nakładaj na kepsy.
Ja, ja mięso przygotowywuję.
Mm.
Dobra. E,
Rób te mięcho.
E, piątka i... E, e, dwójka bez tego, dobra. Ja wezmę tych, tych, tych misiaczków.
Zarąbistie. <laughs> Ja tak.
<laughs>
Musisz włączyć kebaba, bo tańczę. Zamówienie gościu chce złożyć.
Już.
Przyjmij go.
Mm, z czym on chce? Dobra, em, już mu... E, sałatę mięso.
Robię. Jest, gotowe. Siema.
Obsłużę typa od razu.
Mhm.
Zwykłe.
Info. Gotowy. No, fajną gra.
No, my, my, my już jesteśmy wyskillowani w tą grę.
E, jak w Signifudzie. Pozdro dla tych, co pamiętają, wspominają. Najlepsza gra.
Może się jeszcze.
Fuck, kebaba ukradłem.
<laughs> Złota!
Real.
Jakiś z mojego kebabika zrobił dużego kebaba.
Nie. No, no kroję go.
Ale nie, bo u mnie on jest taki powiększony, jakby był normalnie, normalnych rozmiarów, jakby był taki nowiutki.
Nie. O, klient, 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 klient. Zwykłe mięcho. Dawaj, podawaj mu, jeszcze nie zdążę usiąść. No <laughs> debilu, zepsułeś!
Dobra, gotowy?
A, ale ja, z czym?
No, e, sałata, zwykłe mięso.
Mam.
Szybko, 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 szybko!
Jest!
Tak, tak.
<laughs>
Nawet nie czekałem, wow, no widzisz, widzisz. Przewidujemy wszystko.
No.
Jest poziom drugi. Możemy teraz zamawiać w kolejnym dniu pomidory i jeszcze coś, nie wiem co to. Chyba pieprz. Czy coś, ale to...
E, szaszłyki, a szaszłyki będą na trzecim. E, picie jakieś. I guess.
Może. Mi się też trzeba już sklep zamknąć, bo nie wiem, ile on ma być czynny. To wszystko trzeba pochować do zamrażary. O ile tak można.
Dobra, zamykam już. O!
Sałata musi być w lodówce?
<laughs> Nie wiem, ale jeszcze jeden klient zdążył się napotoczyć.
No cię boli coś.
Ale tylko ciasto przynieść. Dobra. Proszę żreć szybciej. My mamy zamknięte już od dwudziestu trzech minut.
Real. Dobra, chłodnia zamknięta, można kończyć. Biorę hajs.
Tylko elementy oznaczone i kanał zapisu pozostaną po zakończeniu dnia.
To znaczy, jak mam to zapisać? Nie, to jest zapisane, dobrze, dobrze. O, ta co na mięso się nie zapisze. Co się zapisze? Nasz kurczak się... Wszystko poza tymi, e, tymi czterema mięskami się nie zapisze.
Okej, czyli...
<laughs>
S?
Jej.
Boże, przez chwilę myślałem, że to jest trzysta osiemdziesiąt tysięcy.
I mamy opakowanie Arynanu.
Marlando.
Napój. <laughs> Dobra.